Marcin Różalski po gali P L M A dwadzieścia trzy. Na tej gali walczył twój zawodnik. Zawodnik jeszcze niedoświadczony, młody, debiutujący dopiero w profesjonalnym M M A, więc jakbyś tak mógł ocenić ten pierwszy występ Piotra Nanartowicza?
Jeżeli chodzi o samą walkę, to wiesz, ciężko jest coś ocenić tak grubiej, no bo walka była krótka. Wiesz, cieszy mnie to, że Piotrek wszedł do tej walki całkowicie wyluzowany, nie było żadnego spięcia, tak jak w szatni tutaj siedzieliśmy, wszystko było pod kontrolą, wiesz, nawet początek walki wyglądał tak, jak chciałem, żeby wyglądał, czyli wszystko na miękko, wszystko na spokojnie, bez spinki. Doświadczenie wzięło górę, prawda, jego przeciwnik ma dużo walk amatorskich, ma walki zawodowe, wiesz, nie chodzi o bilans, tylko chodzi o zawodników, z jakimi on, on walczył, także ma mega doświadczenie, trenuje z mega zawodnikami w Arachionie, także wiesz, też ma doświadczenie. Piotrek tego nie ma, nie ma za bardzo z kim w, u mnie w klubie trenować, nie, nie, nie ma zawodników z takim wielkim doświadczeniem, jak miał jego przeciwnik. No i musiał zapłacić frycowe, wiesz, no było siedem walk, czternaście zawodników, nie mogli wszyscy wygrać, musiał ktoś przegrać, trafił na Piotrka, mam nadzieję, że tego wzmocni, no i wiesz, tutaj zadecydowała praktycznie sekunda, ułamki sekundy, gdzie wiesz, gdzie już ten jego przeciwnik zaczął mu wykręcać nogę w dźwignię i wiesz, Piotrek gdzieś ten moment przegapił, że mógł tą nogę, wiesz, zbić, przejść pozycję, no przespał to, no i przegrał, no i trudno.
Trudno pewnie się będzie mieli okazję oglądać, prawda, bo to pewnie nie była jego.
No miejmy nadzieję, wiesz, Piotrek jest ambitnym chłopakiem, jest młodym chłopakiem, ma osiemnaście lat, ma raptem kilka walk amatorskich, no i już zdecydowaliśmy, żeby walczył sobie zawodowo, jak ma się bić, ma się rozbijać, to najlepiej za pieniądze.
Tak jest. Czy ktoś jeszcze poza nim ewentualnie w najbliższym czasie gdzieś od ciebie z klubu? Bo jakbyś troszkę mógł powiedzieć, tam powiedzieli, że nie ma zbyt wielu na razie przynajmniej zawodników, który mógłby tam takim doświadczeniem. No ale to rozumiem, że będą to doświadczenie pewnie zdobywać.
Wiesz co, przechodzimy powoli, powoli to idzie na M M A. Mój klub przekształca na M M A bardziej, ponieważ bardziej się zajmuje kickboxingiem, boksem tajskim, prawda, K jeden, walkami na zasadach K jeden. Ja zacząłem wchodzić w M M A, no i tak wiesz, powoli zaczynam to robić. Chłopacy niechętnie to robią, bardziej podoba mi się praca, praca w stójce. No ale wiesz, chcąc nie chcąc, ja będę musiał klub przekształcić, bo nie ma walk, nie ma walk y, zawodowych w ogóle w M M A, amatorskich startów, jeżeli chodzi o boks tajski, jest bardzo mało, musimy całkowicie zmieniać. Za chwilę pracujemy na zasadach K jeden, za chwilę musimy się przebranżowić na thai boxing, za chwilę musimy znów na zwykły kickboxing, na przykład z low kickiem. Także to są całkowicie inne, inne sporty, mimo że podobno, podobne. No i trzeba, wiesz, to wszystko jakoś zdołać. A to jest ciężkie, także chciałbym się skupić na jednym i, i jednemu się już oddać i sądzę, że no prędzej czy później będę musiał się przebranżowić całkowicie na M M A.
No właśnie, czy ewentualnie przy tym przybranżowieniu jeszcze kogoś zaprosisz sobie do pomocy przy trenowaniu, czy raczej...
Nie, na pewno będę musiał skorzystać z pomocy, wiesz, kogoś doświadczonego, jak chodzi o, o zapasy. Yy, będę musiał na pewno za, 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 Zapewnić sobie kogoś, kto będzie mega ogarnięty w parterze, no i później będzie trzeba to wszystko połączyć, no bo to, co ja robię, no to robię, robię akurat to, co jest mi potrzebne, co ja czuję, a moich zawodników chciałbym od podstaw już kształcić w dobrym kierunku, prawda? Także no, na pewno musiał, będę musiał wejść z kimś w współpracę.
No to tak, jeśli chodzi o tą współpracę, to jeszcze na chwileczkę odejdziemy w tym momencie od P L M A, a przejdziemy do, do ciebie, do K S W. No i do tej ostatniej walki, jakoś tak po walce nie mieliśmy okazji porozmawiać, więc sobie pozwolę w takim razie do tego pojedynku wrócić. Powiedz tak, jak z perspektywy oceniasz, no trudno to pytać, jak oceniasz, no wygrałeś w parterze, udusiłeś gościa, no to trudno mówić, że <laughs> to była nieudana walka, ale czy tak sobie to zakładałeś, czy tak sobie to planowałeś i, i czy ewentualnie możemy się spodziewać, że takie właśnie jeszcze występy, bo ja cały czas liczę, że będziemy cię oglądać jeszcze w K S W.
Ja ci powiem tak szczerze, dla mnie to jest dziwne to wszystko, co się wydarzyło. Wiesz, dla mnie to jest jakieś takie kurwa niezrozumiałe, bo tak. Powiem ci szczerze, gdy walczyłem w K jeden w tajskim boksie, to cały czas była taka napinka, chęć, wiesz, zniszczenia, chęć wojny, chęć tego wszystkiego. Założenie przed walką miałem stoczyć z Pawłem mega ciężką walkę, dobrą, tak? Yy, chciałem podjąć mega walkę w stójce, bo obydwaj się wywodzimy z walki stójkowej. Dla mnie to była nawet taka, wiesz, weryfikacja moich umiejętności, możliwości pod Pawła. W stójce sądzę, że sobie naprawdę dobrze radziłem. Zepchnąłem Pawła do defensywy. Paweł nie mógł znaleźć recepty na to wszystko. I w pewnym momencie sam ze sobą tak zacząłem gadać, co jest też dla mnie nienormalne, że kurwa, no już tyle czasu, to no spróbuj, kiedyś będziesz próbował sprowadzać. Zrobiłem sprowadzenie, zrobiłem to kalecznie, ale zrobiłem, przewróciłem go, wiesz. Udało mi się go, wiesz, położyć na ziemię, później, wiesz, z, d, d, zrobiłem pozycję dominującą dosiad, z dosiadu zacząłem, wiesz, go obijać, próbowałem tam jakiegoś duszenia i tak sobie w głębi duszy mówiłem, słuchaj, poddaj go, zrób w końcu, kurwa, coś, co, co, co robisz, po co to robisz, tak? I wiesz, próbowałem go raz udusić, nie wyszło i on zaczął mnie mostować. I wtedy tak, wiesz, też w ułamku sekundy przypomniał mi się, jak Grundel mnie mostował na K S W dwadzieścia i mi uciekł z tej pozycji. Mówię tak, spróbuj tak zrobić, jak będzie ci wychodzić, to wejdź poza plecy. I przysięgam ci, wiesz, to wszystko, co ja sobie pomyślałem, to się nagle stało. To jest dla mnie dziwne, to jest dla mnie nie, nie do pomyślenia, bo raz, że walka, w, chciałem tak, walczyć w stójce, zdominować stójkę, udało się. Sprowadzić do parteru, podać w parterze, udało się. I jeszcze najśmieszniejsze to, że dostałem bonus za poddanie, wiesz, no może tylko dlatego dostałem bonus, bo nie było innego poddania, no ale dostałem, to jest, wiesz, to jest ten niezaprzeczalny fakt. Wracając przed walką, wszystko układało się na tak. Nie było żadnej przypinki przed walką, przygotowania poszły dobrze, jedyna kontuzja to miałem pęknięty kciuk, tam kawałek kciuka mi pękł, ale tam było do prze, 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 przeżycia. Yy, nic mi nie dolegało, nie miałem żadnych kontuzji, zaleczyłem w większości wszystkie kontuzje, nie miałem żadnej sraczki, nie żygałem, nie miałem żadnych nadciągnięć, zerwań mięśni. Ja się bałem przed tą walką, że jest za dobrze, że wiesz, tak mnie kurwa napierdoli Paweł i że mnie znokautuje, że no bo musi gdzieś to być wyrównane, a tu wszystko poszło na tak, także wiesz, dla mnie to jest niezrozumiałe. No i cieszę się, że wiesz, cieszę się, że w końcu dostałem przeciwnika, z którym mogłem podjąć fajną walkę. Dwa, że jeszcze tą walkę wygrałem. No i ogólnie jestem taki, wiesz, usatysfakcjonowany z całego przebiegu do, do, do tej walki.
No to my też byliśmy usatysfakcjonowani oglądając to z boku, bo rzeczywiście fajnie to się wszystko skończyło. Powiedz w takim razie w tej sytuacji, będąc jeszcze w takim dobrym humorze po tym pojedynku, to co dalej? I kiedy cię zobaczymy? Ja wiem, że to pytanie może nudne, no ale ja bym...
Nie, ja ci powiem tak, że Pytanie jest, nie jest nudne, bo nadal jest taka sama odpowiedź, nie wiem. Mam w planach yy, coś tam, coś mi się rodzi w głowie, jakiś pomysł. Yy, konsultowałem ten pomysł z Maćkiem, z Martinem. Yy, też sądzę, że są na tak, jeżeli chodzi o ten pomysł.
I to nie jest K S W, rozumiem, w tym momencie.
Nie, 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 K S W.
K S W właśnie.
Cały czas jest pomysł K S W, tak? Cały czas, wiesz, chodzi o walki w K S W. Coś tam sobie planuję. Tylko że wiesz, no to zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No w tym roku nie, za, nie zawalczę na pewno, bo już K S W dwadzieścia pięć jest całe, wiesz, za, za, za zaklepane. Weszła walka ciężkich, wszedł Kamil, Waluś i Thompson. Wiesz, nie życzę nikomu tego, no ale gdyby na przykład zaistniała taka sytuacja, że któryś by się wysypał na kontuzję, no to ja na pewno chętnie bym wskoczył w to miejsce. Jeżeli będę w formie, jeżeli będę przygotowana, będę na pewno, bo jestem w treningu. I gdy oczywiście będę miał chęci trenowania, znaczy walczenia. Jeżeli nie, to takie są myśli, żeby w marcu zawalczyć. No chyba, że wcześniej, nie wiem, wstanę rano i powiem, dobra stary, weź już, daj sobie kurwa spokój, jedź do konia i go wyczesz, nie? Bo to wiesz, różnie może być <laughs> i nie wiem jak to...
Zarobiłeś na owiec, tak <laughs> pytanie było, to teraz zarobiłeś to.
Zarobiłem na owiec, koń jest wypasiony, wiesz, wszystko jest elegancko i wiesz, no i, no i co, no i zobaczymy. Nie mam, nie mam takich, wiesz, sztywnych planów, bo no bo nie wiem, naprawdę, nie mam takiego B H P na przyszłość, wiesz, jeżeli wejdę dalej w sport, czyli będę robił dalej, siedział w tym, co siedzę całe życie, to yy, znów jakiś etap życia swój zmarnuję na szukanie alternatywy, tak? No bo będę znów całą swoją energię, cały czas i, i życie poświęcał dla sportu, czyli nie będę miał czasu szukania alternatywy dla siebie, tak? I, i wiesz, ja nie wiem, czy ja chcę to robić, nie wiem, robię to, bo nie mam innego zajęcia, ale może w pewnym momencie, nie wiadomo kiedy, znajdę jakąś inną, wiesz, fascynację, znajdę coś, co zacznie przynosić mi poważne pieniądze i na czym będę musiał się skupić, no i wtedy zostawię sport, prawda?
No to zanim się to stanie, to mam nadzieję, to jeszcze nie będzie tak szybko i faktycznie ta refleksja nie przyjdzie aż tak lada moment. Ale tak jeszcze na koniec, jeśli chodzi o refleksję, to jakbyś mógł ocenić, nie wiem, czy widziałeś w ogóle walki podczas P L M M A dwadzieścia trzy, czy miałeś czas oglądać, miałeś możliwość. Jak oceniasz w ogóle to galę, jak w ogóle sama ta idea ci się podoba?
Idea jest bardzo fajna, no bo wiesz, im więcej jest możliwości dla zawodników, żeby, wiesz, weryfikować swoje umiejętności, żeby się konfrontować z innymi zawodnikami, to jest fajnie, bo to jest szansa dla zawodników z zerowymi bilansami, dla zawodników totalnie anonimowych, którzy dopiero wchodzą, wiesz, w świat walk zawodowych, czy nawet amatorskich, jak są, na przykład jak jest, jak jest Alma, prawda, ta w, te zawody amatorskie, czy na przykład tak jak dzisiaj był Puchar Amatorski K S W, tak? To są wszędzie i zobacz, jakie tam są ilości zawodników chętnych, żeby walczyć. Czyli przemiał zawodników jest niesamowity, przemiał ludzi, którzy trenują, ma jest wielki i to jest szansa dla zaistnienia, prawda? Że jeżeli ktoś nawet okaże się mega talentem, to pokaże się raz, drugi i już będzie nim duże zainteresowanie. Wtedy na pewno, wiesz, włodarze, tak jak na przykład Federacji K S W, będą to obserwować, będą to kontrolować i wiesz, na pewno złożą propozycję, czyli jest to szansa zaistnienia dla zawodników, tak? Jest to bardzo fajna, fajna rzecz.
No bo mówię, nie jesteśmy w stanie wszystkich zawodników, wiesz, zobaczyć, obejrzeć, żeby oni mieli szansę zaistnienia. Im więcej będzie takich gal, no to będzie na pewno, wiesz, duża szansa dla anonimowych zawodników na, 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 na wejście w, na, na wyższy szczebel.
No właśnie, a która z tych walk? Czy widziałeś walki, czy, czy któraś tam jakoś zwróciła twoją uwagę?
Wiesz co, no tak szczerze to... Nie, nie, widziałem walki, tak zerkałem, tylko wiesz, też nie mogłem tak sobie wszystkiego olać, bo musiałem tu ze swoim zawodnikiem siedzieć, ale po jego walce no, oglądałem kilka walk. No na pewno, wiesz, zacięte walki, bardzo zacięte walki. Yy... Ostatnia walka była bardzo zacięta, tak. Gdzieś tam popełnił yy, błąd yy, zawodnik yy, syn Mirka Oknińskiego, także tą walkę przegrał, bo wyszedł naprawdę taki naładowany, stuprocentowo, może to go przypięło, nie wiadomo, on wie sam, musi teraz podjąć ten, ale była bardzo fajna walka. Naprawdę pierwsza runda bodajże, gdzie już większość może spisywała go na stratę, on nagle wyszedł z tej pozycji, przejął inicjatywę na chwilę, tak, także naprawdę fajna walka. No walki, które kończyły się poddaniami, także na przykład tak jak Piotrka poddał jego przeciwnik, później walka o pas bodajże, tak, ten tymczasowy, poddanie balachą. No mega walki, mega walki naprawdę i wiesz, no i tu, tu właśnie widać, że to są zawodnicy, wiesz, mało znani, tak, w takich, znaczy mało znani w kategorii yy, ludzi z zewnątrz, tak, no bo w, świat, w światku M M A, w światku sportu wszyscy ich znają i wiesz, i to jest, to jest, to jest, to jest, że naprawdę są zawodnicy solidni i wiesz, no i tylko czekać, gdy wypłyną na jakieś szersze wody, prawda?
A więc czekamy, czekamy również na powrót Marcina Różalskiego do ringu K S W. Dziękuję bardzo.